Fidelity sprzedaje ogromną ilość Ethereum. Co to oznacza dla rynku? Sui spada mimo debiutu na Robinhood. Czy czeka go dalsza korekta? Amerykański bank SoFi jako pierwszy wdraża Bitcoin Lightning, rewolucja w przelewach międzynarodowych. Stellar inwestuje w archax, nowa era tokenizacji realnych aktywów. BlackRock zgarnia gigantyczny kawałek bitcoina. Czy instytucje przejmują rynek? Wall Street bierze się za Polkadot. Nowy gracz może zmienić układ sił na rynku krypto. Fałszywe doniesienia o nowym sekretarzu skarbu, prawda o długach USA i wpływach z ceł. Google Gemini w krypto. Potężne narzędzie czy ryzykowna pułapka? Saylor zmienia zdanie, akcje MicroStrategy spadają, Bitcoin też pod presją. Scaramucci stawia wszystko na Bitcoina. Prognoza nawet 200 tysięcy dolarów do końca 2025 roku. Mark Cuban ostro o krypto, IPO to hazard, a memecoiny tylko dla ryzykantów. Blocksack wchodzi z przytupem. Memecoin z NFT może zatrząść rynkiem. Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Crypto Wiadomości Polska. Miejscu, gdzie codziennie znajdziecie najświeższe i najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba i dać łapkę w górę, to pomaga nam tworzyć więcej wartościowych treści. Zachęcamy również do dyskusji w komentarzach na tematy, które za chwilę Wam przedstawimy. A jeśli chcecie się z nami skontaktować, nasz e-mail znajdziecie w opisie filmu. Zapraszamy do oglądania. Fidelity sprzedaje ogromną ilość Ethereum. Co to oznacza dla rynku? 19 sierpnia świat krypto obiegła wiadomość, że gigant inwestycyjny Fidelity dokonał jednej z największych transakcji w historii swojego funduszu ETF opartego na Ethereum. Firma sprzedała ponad 36 tysięcy monet ETH o łącznej wartości ponad 150 milionów dolarów. Taki ruch od razu zwrócił uwagę inwestorów, zarówno indywidualnych, jak i instytucjonalnych. Na tradycyjnych rynkach finansowych podobne decyzje nie są niczym zaskakującym. Fundusze regularnie korygują swoje portfele. Jednak skala tej transakcji budzi pytania o to, jak wielkie instytucje postrzegają przyszłość Ethereum w krótkim terminie. Sprzedaż tak dużej ilości może bowiem wywołać dodatkową presję spadkową, jeżeli rynek nie zdoła szybko wchłonąć tej podaży. Czy to oznacza, że Fidelity straciło wiarę w Ethereum? Niekoniecznie. Eksperci podkreślają, że może to być zwykła realizacja zysków albo strategia równoważenia ryzyka. Spotowe fundusze ETF dają instytucjom bezpośredni kontakt z kryptowalutą, a okresowe zmiany są naturalnym elementem zarządzania takim produktem.
Warto jednak pamiętać, że mimo tej głośnej sprzedaży, zainteresowanie Ethereum ze strony dużych graczy wciąż pozostaje silne. Rozwój zdecentralizowanych finansów, coraz większa rola NFT oraz kolejne aktualizacje sieci sprawiają, że Ethereum nadal odgrywa kluczową rolę w świecie krypto. Inwestorzy powinni więc patrzeć na szerszy obraz i nie oceniać przyszłości tej kryptowaluty wyłącznie przez pryzmat jednej, nawet tak dużej transakcji. Sui spada mimo debiutu na Robinhood, czy czeka go dalsza korekta? Token SUI miał powody do świętowania, zadebiutował bowiem na jednej z najpopularniejszych platform handlu kryptowalutami w Stanach Zjednoczonych, czyli na Robinhoodzie. Jednak zamiast wzrostów, które często towarzyszą takim wydarzeniom, cena SUI poszła w dół. Od połowy sierpnia notowania tokena znajdują się w trendzie spadkowym, a obecnie SUI porusza się w przedziale między 3 dolarami 40 centami a 3,5 dolara. To oznacza spadek o kilkanaście procent w porównaniu do ostatnich lokalnych szczytów oraz ponad 1/3 niżej względem najwyższej wartości w tym roku. Inwestorzy również nie patrzą na ten projekt z optymizmem. Dane rynkowe pokazują, że zainteresowanie kontraktami futures na SUI mocno spadło, od końca lipca ubyło z nich miliardy dolarów. Co więcej, coraz więcej traderów stawia na dalsze spadki, co potwierdza także fala likwidacji długich pozycji o wartości kilku milionów dolarów. Problemy widać również w ekosystemie SUI. W ostatnim tygodniu spadła zarówno łączna wartość zamrożonych środków w zdecentralizowanych finansach, jak i podaż stablecoinów w sieci, które są przecież podstawą płynności w blockchainie. To sygnał, że kapitał odpływa, a użytkownicy stają się mniej aktywni. Od strony analizy technicznej sytuacja także nie wygląda najlepiej. Cena SUI spadła poniżej średniej z ostatnich 50 dni, a wskaźniki takie jak MACD czy RSI wskazują rosnącą przewagę podaży nad popytem. Jeśli ten trend się utrzyma, notowania mogą osunąć się w okolice 3 dolarów 30 centów, a nawet spaść poniżej psychologicznej bariery 3 dolarów. Nie wszystko jednak stracone. Historia pokazała, że SUI potrafiło odbijać się od kluczowej linii wsparcia, która działa nieprzerwanie od wiosny. Jeśli i tym razem rynek zareaguje podobnie, możliwe jest odbicie i powrót do wzrostów. Amerykański bank SoFi jako pierwszy wdraża Bitcoin Lightning, rewolucja w przelewach międzynarodowych. SoFi Technologies zapisał się właśnie na kartach historii finansów. Bank ogłosił partnerstwo z firmą LightSpark i stał się pierwszą instytucją w Stanach Zjednoczonych, która wdrożyła sieć Bitcoin Lightning oraz innowacyjny system Universal Money Address. To krok, który może zmienić sposób, w jaki miliony ludzi wysyłają i odbierają pieniądze. Bitcoin Lightning to tak zwana druga warstwa technologii Bitcoina, pozwalająca na błyskawiczne i bardzo tanie transakcje. Dzięki niej SoFi może oferować swoim klientom przelewy międzynarodowe niemal natychmiast i przy dużo niższych kosztach niż w przypadku tradycyjnych systemów takich jak SWIFT czy Western Union.
Współpraca obejmuje także Universal Money Address, rozwiązanie przypominające adresy e-mail. Każdy klient otrzymuje prosty identyfikator, np. użytkownik@sofi.com, którym może posługiwać się do wysyłania i odbierania środków. Nie potrzeba żadnej technicznej wiedzy ani specjalistycznych portfeli. Przelew kryptowalutą ma być tak prosty, jak wysłanie wiadomości. Dlaczego to takie ważne? Po raz pierwszy regulowany, tradycyjny bank w Stanach Zjednoczonych wprowadza do swoich usług infrastrukturę bitcoina. To sygnał, że granica między tradycyjnymi finansami a światem krypto zaczyna się zacierać. SoFi pokazuje, że innowacja może iść w parze z regulacjami, a korzyści dla użytkowników są realne. Szybkie i tanie przelewy dostępne dla każdego. Ten ruch może wyznaczyć nowy standard dla całego sektora bankowego w Ameryce. Jeśli inne instytucje pójdą w ślady SoFi, integracja technologii blockchain z bankowością stanie się czymś oczywistym. A to dopiero początek finansowej rewolucji, w której bitcoin staje się mostem łączącym tradycyjny system z przyszłością cyfrowych płatności. Stellar inwestuje w archax, nowa era tokenizacji realnych aktywów. Fundacja Stellar Development postawiła na duży krok w stronę połączenia tradycyjnych finansów ze światem blockchain. Organizacja ogłosiła strategiczną inwestycję w archax, cyfrową giełdę aktywów z Wielkiej Brytanii, regulowaną przez tamtejszy Urząd Nadzoru Finansowego. Celem współpracy jest rozwój tokenizacji realnych aktywów, czyli przenoszenia rzeczywistych dóbr, takich jak akcje, obligacje czy nieruchomości, do cyfrowej formy na blockchainie Stellar. To rozwiązanie ma sprawić, że rynek stanie się bardziej dostępny, płynny i przejrzysty, a instytucje zyskają nowe narzędzia do integracji z technologią zdecentralizowaną. Archax, który współpracował już m.in. z Ripple, konsekwentnie buduje most między tradycyjnymi finansami a światem cyfrowych aktywów. Jak podkreśla szef firmy, Graham Rodford, inwestycja od Stellar nie tylko potwierdza ich strategię, ale pozwala też skalować usługi na znacznie większą skalę. To posunięcie wpisuje się w dynamiczny trend tokenizacji. W ciągu zaledwie kilku ostatnich miesięcy rynek realnych aktywów w formie cyfrowej wzrósł o ponad 80%, osiągając wartość blisko 24 miliardów dolarów. Wspólne działania Stellar i archax mogą jeszcze mocniej napędzić ten segment i zwiększyć praktyczne wykorzystanie tokena Stellar Lumens. Choć projekt rozwija się w zgodzie z rygorystycznymi regulacjami, jego ambicje są ogromne. Stworzyć nowy standard dla tokenizacji aktywów w pełni zgodnej z prawem. Jeśli plan się powiedzie, realne i cyfrowe finanse zaczną funkcjonować obok siebie w sposób płynny i naturalny. To wizja przyszłości, w której blockchain staje się fundamentem nowoczesnych rynków kapitałowych.
BlackRock zgarnia gigantyczny kawałek bitcoina. Czy instytucje przejmują rynek? Największy na świecie zarządca aktywów, czyli BlackRock, trzyma obecnie w swoich rękach bitcoina wartego ponad 87 miliardów dolarów. To nie tylko astronomiczna suma, ale także ponad 3% całej dostępnej podaży tej kryptowaluty. Taki udział to jasny sygnał. Instytucje finansowe nie tylko interesują się rynkiem krypto, ale coraz mocniej w nim dominują. Największy wpływ na ten wynik miało uruchomienie spotowego funduszu ETF o nazwie IBIT, który od momentu zatwierdzenia cieszy się nieprzerwanym napływem nowych środków. Inwestorzy, zarówno indywidualni, jak i instytucjonalni, wolą korzystać z wygodnego instrumentu giełdowego, niż samodzielnie trzymać bitcoiny w portfelach. To sprawiło, że fundusz BlackRock błyskawicznie wskoczył do grona największych posiadaczy bitcoina na świecie. Dlaczego to takie istotne? Gdy tak potężna instytucja gromadzi tak ogromny pakiet, wysyła sygnał zaufania i wiarygodności całemu rynkowi. Bitcoin zaczyna być traktowany nie tylko jako spekulacyjny aktyw, ale coraz częściej jako strategiczny magazyn wartości. Ale jest też druga strona medalu. Posiadanie ponad 3% podaży oznacza, że ruchy BlackRock mogą realnie wpływać na płynność i cenę bitcoina. Dla inwestorów oznacza to konieczność bacznego śledzenia działań instytucji, które powoli stają się najważniejszymi graczami w tej przestrzeni. Co więcej, BlackRock nie jest osamotniony. Podobne kroki podejmują także Fidelity czy ARK Invest, jednak to właśnie skala BlackRock nadaje całemu procesowi zupełnie nową wagę. To dowód, że krypto przestało być niszowe, staje się centralnym elementem nowoczesnych strategii inwestycyjnych. Wall Street bierze się za Polkadot. Nowy gracz może zmienić układ sił na rynku krypto. Polkadot przyciągnął uwagę Wall Street, a wszystko za sprawą powstania nowego podmiotu o nazwie Polkadot Capital Group. To specjalna instytucjonalna jednostka, której celem jest połączenie tradycyjnych finansów z infrastrukturą blockchain. Na jej czele stanął David Sedaka, ekspert mający doświadczenie zarówno w klasycznych finansach, jak i w świecie aktywów cyfrowych. Dlaczego to takie istotne? Instytucjonalne zainteresowanie niemal zawsze niesie ze sobą wzrost kapitału, rozwój partnerstw i budowę solidniejszej infrastruktury. Tak było w przypadku Ethereum czy Solany, których ceny i płynność rosły wraz z wejściem dużych graczy. Teraz podobny scenariusz może rozegrać się przy Polkadot. Już sam start inicjatywy odbił się na cenie DOT, która zaczęła odrabiać straty, co rynek odczytuje jako wyraźny sygnał wzmożonego instytucjonalnego zainteresowania. Polkadot Capital Group stawia sobie ambitny cel – edukację i wsparcie inwestorów instytucjonalnych w lepszym zrozumieniu możliwości sieci. To oznacza przygotowanie gruntu pod adopcję na dużą skalę, co może przełożyć się na szersze wykorzystanie DOT w świecie finansów. Choć znane nazwiska ze świata krypto nie komentują jeszcze oficjalnie tego projektu, skupienie na wewnętrznym rozwoju i integracji z rynkiem instytucjonalnym jasno pokazuje kierunek. Jeżeli plan się powiedzie, Polkadot stanie się kolejną siecią, w której kapitał z Wall Street znajdzie bezpieczną i perspektywiczną przestrzeń.
Fałszywe doniesienia o nowym sekretarzu skarbu, prawda o długach USA i wpływach z ceł. W ostatnich dniach w sieci pojawiły się informacje, że rzekomy sekretarz skarbu Bessent miał ogłosić wykorzystanie wpływów z ceł do spłaty długu Stanów Zjednoczonych. Problem w tym, że taka osoba w ogóle nie istnieje. Oficjalnie na czele amerykańskiego Departamentu Skarbu wciąż stoi Janet Yellen i to ona odpowiada za politykę finansową kraju. Plotki mówiące o przeznaczeniu dochodów z ceł na redukcję długu narodowego nie znajdują żadnego potwierdzenia w dokumentach rządowych ani w komunikatach samego Departamentu Skarbu. Ekonomiści podkreślają, że wpływy z ceł, choć istotne, są zbyt małe, by realnie zmniejszyć ogromny deficyt. Szacunki wskazują, że w perspektywie 10 lat dochody z tego źródła mogą wynieść około 2,8 biliona dolarów. Tymczasem zadłużenie państwa przekracza 21 bilionów, a więc wielokrotnie więcej. Janet Yellen ostrzega też, że taryfy celne zamiast pomóc w spłacie zobowiązań mogą wręcz podbić inflację, a to dodatkowo obciąży obywateli. Historycznie rzecz biorąc, Stany Zjednoczone nigdy nie wykorzystywały samych ceł jako głównego narzędzia do redukcji długu i nic nie wskazuje na to, by miało się to zmienić. Krótko mówiąc, sensacyjne doniesienia o Bessencie i spłacie długu z ceł można włożyć między bajki. Fakty są takie, że dług USA rośnie, a ostatnie prognozy mówią nawet o jego dalszym zwiększeniu o ponad 3 biliony dolarów. Dlatego inwestorzy powinni traktować podobne rewelacje jako zwykłą dezinformację, a nie realną zmianę w polityce finansowej Waszyngtonu. Google Gemini w krypto. Potężne narzędzie czy ryzykowna pułapka? Rynek kryptowalut zmienia się błyskawicznie, a inwestorzy coraz częściej sięgają po sztuczną inteligencję, by zyskać przewagę. Jednym z takich narzędzi jest Google Gemini, model, który potrafi analizować dane, porównywać projekty i podsuwać pomysły na strategie inwestycyjne. Ale uwaga, nie jest to magiczny przycisk kup lub sprzedaj. Gemini sprawdza się świetnie jako asystent do badań i analizy, podsumowując skomplikowane white papery czy porównując konkurencyjne projekty. Może też pomóc w lepszym zrozumieniu nastrojów rynkowych, analizie wzorców technicznych czy wyciąganiu wniosków z własnych transakcji. To ogromna oszczędność czasu i sposób na ograniczenie emocji, które często gubią traderów. Problem polega na tym, że Gemini w wersji Flash 2,5 nie ma dostępu do danych w czasie rzeczywistym. Oznacza to, że jego odpowiedzi bywają nieaktualne. Dobrym przykładem jest analiza Picoin. Model podał, że sieć główna wciąż jest opóźniona, choć w rzeczywistości wystartowała na początku 2025 roku. Takie pomyłki pokazują, że każde AI należy traktować jedynie jako wsparcie, a nie źródło pewnych sygnałów inwestycyjnych. Eksperci przypominają też, że nawet w długiej perspektywie dochody z analizy nie zastąpią zdrowego rozsądku i rzetelnego sprawdzania faktów. Dlatego obok Gemini niezbędne są narzędzia takie jak TradingView, CoinGecko, Nansen czy DefiLlama, dające świeże dane i pełny obraz rynku. Podsumowując, Gemini to rewelacyjne narzędzie do poszerzania wiedzy i szukania inspiracji, ale nie może być traktowane jako wyrocznia. W krypto ciekawość i otwartość są kluczowe, ale zawsze muszą iść w parze z ostrożnością. Saylor zmienia zdanie, akcje MicroStrategy spadają, Bitcoin też pod presją. 18 sierpnia Michael Saylor, znany zwolennik Bitcoina i przewodniczący MicroStrategy, niespodziewanie ogłosił zmianę w polityce emisji akcji firmy. Jeszcze w lipcu zapewniał, że nowe akcje nie będą sprzedawane poniżej wskaźnika 2,5 razy względem wartości netto aktywów. Teraz jednak wycofał się z tej obietnicy, argumentując, że zarząd potrzebuje większej elastyczności w realizacji strategii finansowej spółki. Rynek zareagował błyskawicznie, akcje MicroStrategy potaniały o około 7%, a kurs bitcoina, który jest głównym składnikiem majątku firmy, zanurkował o niemal 9%. Inwestorzy odebrali ruch Saylora jako potencjalne ryzyko rozwodnienia wartości akcji i sygnał, że zaufanie do spółki może słabnąć. Wielu komentatorów zwraca uwagę, że tak szybka zmiana podejścia podważa stabilność strategii MicroStrategy. Nagłe zwroty w polityce zwykle wywołują większą niepewność, co odbija się zarówno na notowaniach spółki, jak i na całym rynku kryptowalut. Decyzja Saylora wpisuje się w szerszy kontekst. Firmy mocno powiązane z Bitcoinem zmagają się obecnie z dużą zmiennością i rosnącą presją regulacyjną. Każda niejasność w zarządzaniu tylko pogłębia obawy inwestorów i może prowadzić do dalszych wahań cenowych. To, co miało być krokiem w stronę elastyczności, stało się kolejnym źródłem niepokoju. A w świecie kryptowalut zaufanie inwestorów często znaczy tyle samo, co liczby na wykresach. Scaramucci stawia wszystko na bitcoina. Prognoza nawet 200 tysięcy dolarów do końca 2025 roku. Anthony Scaramucci, założyciel Skybridge Capital i jeden z najbardziej znanych orędowników bitcoina na Wall Street, ponownie podgrzewa emocje wokół krypto. Według niego cena bitcoina do końca 2025 roku może sięgnąć od 180 do nawet 200 tysięcy dolarów. To odważna prognoza, ale Scaramucci przekonuje, że fundamenty rynkowe oraz rosnące zainteresowanie instytucji są mocniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Jego zdaniem decydujące znaczenie ma połączenie kilku czynników. Po pierwsze, tegoroczny halving, który zmniejszył podaż nowych monet. Historia pokazuje, że takie wydarzenia niemal zawsze prowadziły do wzrostu ceny w kolejnych miesiącach. Po drugie, zatwierdzenie spotowych funduszy ETF na bitcoina, które otworzyły drzwi dla szerokiej grupy inwestorów instytucjonalnych i detalicznych. Scaramucci wskazuje także na sytuację makroekonomiczną, rosnącą inflację i coraz większą nieufność wobec tradycyjnych walut. W jego opinii bitcoin staje się czymś więcej niż aktywem spekulacyjnym. To cyfrowa wersja złota, magazyn wartości i zabezpieczenie przed niestabilnością systemu finansowego. Choć rynek kryptowalut nadal pozostaje niezwykle zmienny, Scaramucci porównuje obecny etap adopcji bitcoina do internetu w latach 90., Wciąż wcześnie, ale kierunek jest oczywisty. A kierunek ten, według niego, prowadzi w stronę rekordowych wycen. Mark Cuban ostro o krypto, IPO to hazard, a memecoiny tylko dla ryzykantów. Miliarder i inwestor Mark Cuban znów wywołał burzę w świecie kryptowalut. Na swoich kanałach społecznościowych skrytykował zarówno giełdowe debiuty firm krypto, jak i memecoiny, które porównał do czystej gry hazardowej. Podkreślił przy tym, że w tych projektach brakuje przejrzystości, a ryzyko spekulacyjne jest ogromne. To nie pierwszy raz, gdy Cuban zabiera głos w tej sprawie. Już wcześniej nazywał memecoiny tak zakładem o nic, choć w styczniu 2025 roku zaproponował ciekawy wariant. Stworzenie memecoina, którego wpływy trafiałyby bezpośrednio do amerykańskiego skarbu państwa. Jak stwierdził, jeśli chcesz się bawić w hazard, to rób to przynajmniej tak, by pomóc zmniejszyć dług narodowy. Jego słowa od razu odbiły się na rynku. Wzrosła aktywność na Ethereum, gdzie opłaty transakcyjne poszybowały o kilkanaście procent, a na Bitcoinie zanotowano znaczący skok wolumenu. To pokazuje, jak mocny wpływ na społeczność krypto potrafią mieć komentarze znanych inwestorów. Reakcje w sieci były mieszane. Jedni chwalili Cubana za szczerość i za to, że nie owija w bawełnę. Inni zarzucali mu, że sam podsyca zainteresowanie spekulacyjnymi aktywami, które w dużej mierze bazują na nastrojach społeczności. Historia pokazuje, że każde głośne wejście w temat memecoinów, czy to Dogecoina, czy Shiba Inu, kończyło się podobnie. Wzrostem opłat, ogromnymi wahaniami i gorącymi dyskusjami. Jeśli Cuban faktycznie zdecyduje się na stworzenie własnego memecoina, może on zmienić rynek, ale ryzyko pozostanie takie samo, ogromne i nieprzewidywalne. BlockSAK wchodzi z przytupem. Memecoin z NFT może zatrząść rynkiem. BlockSAK, czyli token o symbolu BSACK, nie chce być tylko kolejnym memecoinem. Projekt już przy starcie zapowiada pełną integrację z NFT, które mają zwiększyć zaangażowanie społeczności i nagradzać długoterminowych posiadaczy. Premiera tokena i pierwszej kolekcji NFT ma odbyć się 4 listopada, a już teraz widać spore zainteresowanie inwestorów, zwłaszcza tych, którzy wcześniej działali przy Shiba Inu. Rok 2025 nie był łaskawy dla SHIB. Jego wartość spadła o ponad 40%, mimo że cały rynek radził sobie dobrze. Nic dziwnego, że część inwestorów zaczyna szukać świeżych projektów, które mogą dać podobne zwroty, jakie Shiba Inu zapewniała w swoich najlepszych latach. BlockSAK kusi ich tym, że nie ogranicza się do samego tokena. NFT w ekosystemie BSAK mają realną użyteczność, w planach są przywileje związane ze stakingiem, wcześniejszy dostęp do kolejnych dropów, a nawet elementy udziału w zarządzaniu projektem.
To coś, czego rzadko można się spodziewać w świecie memecoinów, gdzie NFT zwykle pozostają tylko ozdobnym dodatkiem. Co ciekawe, zainteresowanie BSAG widać także wśród inwestorów z innego popularnego projektu Pengu Penguin. Część z nich, zaniepokojona rosnącą konkurencją ze strony BePengu, traktuje BlockSAG jako szansę zarówno na szybki zysk, jak i na długoterminowe nagrody wynikające z integracji z NFT. Dzięki czterostopniowej przedsprzedaży, stakingowi oraz mocnemu naciskowi na NFT, BlockSAG pozycjonuje się jako pełnoprawny ekosystem, a nie tylko memecoin bez fundamentów. Jeśli uda się utrzymać tempo i przyciągnąć społeczność SHIB oraz Pengu, BSAG może stać się jedną z najgłośniejszych kryptohistorii 2025 roku. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów, Dziennik Ustaw z 2005 roku, nr 206, pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje mają wyłącznie charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.